Witam serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi chleb dla leniwych. Bardzo dobry wychodzi, nie sugerujcie się nazwą. Ja mam tu przesiane 3 szklanki mąki, ale ja mam trochę większą blachę. Na standardową blachę będą 2 szklanki mąki. Będzie potrzeba na 2 szklanki mąki półtorej kubka wody, półtorej szklanki wody, paczka drożdży, trochę oliwy lub oleju, cukier, sól oraz siemię lniane. Ja mam tutaj 2 łyżki siemienia lnianego, pestki dyni, słonecznika 2 łyżki i 2 łyżki sezamu. No ja tak, u mnie tak dzieci lubią chleb, więc ja taki chleb robię. Można nie dodawać w ogóle ziaren. Ziarna to jest koncepcja indywidualna. Więc teraz tak. Przesialiśmy naszą mąkę, na chwilę odstawiamy. Bierzemy kubek, taką o kopiastą łyżeczkę cukru. Otwieramy nasze drożdże. Wiemy nasze drożdże. Można dodać świeżych. Ja przeważnie dodaję suchych, bo nie czuć drożdży w chlebie. I zalewamy to ciepłą wodą. Jeżeli to zalejemy ciepłą wodą, mieszamy. Tak, żeby nam się te drożdże przez trochę rozpuściły. No jak namiękną, to się rozpuszczą, to bez problemu. O, trochę się rozpuściły, teraz je odstawię, niech one namiękną. A zajmiemy się naszym chlebem. A więc tak, do chleba dajemy płaską łyżkę soli i wrzucamy nasze ziarna. Ja na początku wrzucam ziarna i łączymy to z mąką. Jeżeli połączymy to z mąką, czekamy na nasze drożdże. Jeżeli nasze drożdże się rozpuściły, wlewamy całość do naszego naczynia. Ja muszę dodać trochę więcej niż wy, bo ja mam <laughs> troszkę większą blachę. Trochę więcej wody musiałem dolać. I dosłownie trochę oliwy. O. Po czym składniki mieszamy na spójną masę. O.
Zajmuje tylko chwilę. Tak połączone składniki na chwilę odstawiamy. <clears throat> Bierzemy naszą blachę. Oczywiście wlewamy trochę oliwy do niej i smarujemy. Blachę mamy wysmarowaną. I teraz przekładamy nasze ciasto do blachy. O. Jeszcze trochę się nie da. Jeżeli przełożymy ciasto do blachy, teraz je tutaj, można powiedzieć, uformujemy lekko. O, żeby mniej więcej równo było w każdym. Ja trochę łyżkę zmoczę wodą, no i będzie lepiej. Po prostu, o. Tak mniej więcej uformowane ciasto nasze chlebowe kładziemy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Jeśli nam wyrośnie, pokażę Wam, co dalej robić. Proszę, nasz chlebek wyrastał około godziny, prawie całą blachę zajął i teraz będziemy go wstawiali do piekarnika na około 1 godzinę w 200 stopniach Celsjusza. Ja pierw ustawiam grzałkę na dół, po pół godziny, po 40 minutach zmieniam góra-dół. Tak się prezentuje nasz chlebek w piekarniku. Na drugiej półce od dołu. I wyjęliśmy już nasz chlebek. Po godzinie wygląda tak. Przekroimy. Taki jest. On jest jeszcze ciepły, więc Pokażę Wam, jak wystygnie. No i jestem ponownie. Chleb już wystygł. Proszę bardzo, tak wygląda chleb. Wystygnięty. Proszę. Bardzo dobry. Polecam. Mało roboty. A jak spróbujecie, zobaczycie, że jest rewelacyjny ten chleb. Dziękuję.